Uroczystością Chrystusa, Króla Wszechświata. Tak kończy się każdy rok liturgiczny w Kościele. Za tydzień także do ołtarza będzie paliła się już pierwsza roratka jako znak,
Symbol, że rozpoczął się Adwent. Ale w tę ostatnią niedzielę roku liturgicznego gromadzimy się wokół swego Pana, by świętować ostateczny triumf, gdy On powróci w chwale jako chwalebny król, by zebrać owoce swojej męki. Tak można by streścić znaczenie tej dzisiejszej uroczystości. Ona nam przypomina, że Chrystus panuje nad całym stworzeniem i przypomina o tym, że to On jest źródłem wszelkiej miłości, sprawiedliwości, prawdy i pokoju. Słyszeliśmy przed chwilą Ewangelię, a w niej rozmowę Jezusa z Piłatem. To nie tylko, kochani, rozmowa dwóch ludzi, ale to konfrontacja dwóch różnych wizji, rozumowań władzy i prawdy. Jezus, świadomy swojej misji, stoi przed nami jako król, ale Jego królestwo jest inne, nie jest z tego świata. Królestwo, które przynosi Jezus, jest przede wszystkim królestwem prawdy, miłości, sprawiedliwości. On mówi: na to się narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Tutaj, drodzy siostry i bracia, tutaj jest klucz do naszej wiary. Jezus przypomina nam, że prawda ma swoją moc i swoje znaczenie, które wykraczają daleko poza chwilowe uwarunkowania społeczne, polityczne czy też inne. My jako ludzie wiary też często musimy w obliczu tych codziennych wyzwań i wyborów decydować, czy podążać za tym, co wygodne, czy za tym, co jest prawdziwe. Piłat, stojąc w obliczu prawdy, nie potrafił podjąć właściwej decyzji. Jego odpowiedź, cóż to jest prawda, wskazuje na dezorientację i brak zrozumienia. Czy czasem i my nie zadajemy sobie takiego samego pytania? W świecie, gdzie fałsz i manipulacja często zaskakują i zyskują jakieś uznanie, przewagę, My potrzebujemy światła, światła, które ma nas przeprowadzić przez mrok tego świata, światła, które ma ukazać tę prawdę pewną. I tym światłem dla człowieka wierzącego powinien być Jezus, bo przecież On jest prawdą. Ale jest to prawda, pamiętajmy, bardzo wymagająca. Jest to prawda, która wymaga od nas odwagi, by ją głosić i żyć nią. Prawda, którą głosił Chrystus, doprowadziła go do krzyża, ale była to prawda, która przyniosła przecież zbawienie, przyniosła nadzieję, przyniosła nowe szanse. Moi drodzy, bez prawdy nie można spoglądać na Boga, nie można spotkać się z Bogiem. I królestwo ukazywane nam przez Jezusa Chrystusa oparte jest właśnie na prawdzie, na prawdzie i miłości. To są niezbywalne cechy wiodące do życia wiecznego z Bogiem. To jest ten sztandar, ta flaga Królestwa Chrystusowego, które On przyszedł założyć i do którego kiedyś w chwale, w triumfie powróci. A dzisiejsza uroczystość przypomina nam, że jeśli dziś przyznamy się do Niego, do Niego Chrystusa przybitego do krzyża, upokorzonego, odrzuconego, jeżeli staniemy tak przy Nim, to kiedyś też staniemy przy Nim, gdy przyjdzie powtórnie i okaże się, że to do Niego należy ostateczne słowo, do Niego należy czas i przestrzeń i cała wieczność. Prośmy zatem, abyśmy umieli dostrzegać Jego obecność w naszych codziennych zmaganiach, byśmy umieli, a przynajmniej starali się żyć, docierać do prawdy, tę prawdę głosić nie tylko słowem, ale przede wszystkim postawą swego życia. I byśmy w ten sposób stawali się tutaj na ziemi ambasadorami Jego Królestwa w świecie pełnym słabości i ciemności. Prośmy, aby ta uroczystość umacniała nas we wszelkim dobru i błogosławiła nas, nasze rodziny i całe nasze wspólnoty, byśmy stawali się godnymi Królestwa Chrystusowego. Amen. Złóżmy wyznanie naszej wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca.
Stworzyciela nieba i ziemi, wszelkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w Mego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca był zrodzony
Przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, istotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia, zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za pod Poncjuszem Piłatem, został męczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie chwale.